Widzowie, witam was w następnym odcinku z klejenia ratusza do makiety H zero. Dzisiaj, widzowie, myślę, że skończymy ten ratusz. Chociaż nie wiem, jak nam, widzę, starczy czasu. Aktualnie jest godzina chyba dziewiętnasta jakoś tak. No i teraz, widzowie, będziemy z- zaczynać to robić. I szczerze wam powiem, że nie jestem pewny, jak to zrobimy, bo ja już widzę sobie tutaj troszeczkę to przymierzałem i to <laughs> ja to chyba widzę źle przykleiłem wczoraj, chociaż nie wiem, jakby się to dało. Nie wiem, coś widzowie spróbuję jakoś tutaj to wykombinować, nie wiem, może się uda, a nie musi się udać. Nie wiem, zobaczymy, ale wy jeszcze widzę przed startem nie zapomnijcie oczywiście zostawić lajka, łapeczki do góry i subika, bo lecimy po pięć tysięcy. I widzowie, chciałem wam bardzo podziękować, że te wszystkie shorty się u mnie tak wybijają, za to, że jesteście, widzowie, w ogóle tak aktywni na moim kanale. Ja chciałem wam, widzowie, bardzo za to podziękować. Musimy, widzowie, przebić mojego kolegę, która ma, który ma pięć tysięcy sto osiemdziesiąt chyba dziewięć subów. Musimy go, widzowie, przebić i wygrywamy to, widzowie, będziemy to wygrywać. Dobra, ale to już, widzowie, bez przedłużania zaczynamy robić. Tylko że ja wam, widzę, teraz puściłbym tak jak wtedy jakiegoś szybkiego timelapsika, albo nie. Zrobię wam, widzę, cięcie, jak mi się to w ogóle uda, to do tego przykleić i wam pokażę, jak, jak to zrobiłem. Więc dobra, zaraz się widzimy. Dobrze, widzowie. Jakoś, widzę, mi się to udało, nie było ciężko, możecie nawet tutaj dostrzec, że tu są takie dość takie um, duże dziury. Nie da się ich, widzę, naprawić, po prostu jakby to już było, widzę, po prostu źle sklejone. Albo może czekajcie jakoś. Zobaczymy, czekajcie. Nie, to nie ma szansy chyba nawet. Ale troszeczkę może i tak to się rozrasta ciągle. Ale dobra, myślę, że widzę jest dobrze. Tutaj poprzyklejałem to jeszcze na okna. O, tutaj z papieru właśnie wyciąłem, bo tu są takie specjalne te. Dodałem, dokleiłem, żeby tych... Było widać, są wszędzie rolety. Jakoś to, widzowie, wygląda. Czekajcie, sobie przesiądę na drugą nogę. <clears throat> Okej, teraz widzę, co mamy zrobić. To tak. Ym, robimy, proszę. Ja mam tu instrukcję. To widzę zrobiliśmy. Zaczynamy, widzę, robić czwórkę. Czwórka to już będzie, widzę, trudniejsza, bo musimy całe te jakby obrysy tego zrobić. Więc nie wiem, jak to zrobimy. Ale ja wam, widzę, za chwilę dam timelapsika. Ale tu jeszcze w ogóle zapomniałem tego dorobić tutaj takich o tych. Tutaj takie będą zostały, żeby to dokończyć. Więc to się jeszcze postaram to zrobić i dam wam, widzowie, szybkiego timelapsika za chwilę. Więc dobra, widzimy się, jak yy, złożę tą pierwszą tutaj, czekajcie, bo wy nie widzicie przecież. Jak złożę tą pierwszą część, więc dobra, ja wam teraz robię timelapsika.
A więc tak, widzowie, jesteśmy po tym timelapsie. Ja już widzę, tutaj złożyłem tego troszeczkę, tu w jednych miejscach się to poniekąd odkleja trochę, ale jest git. Tak to wygląda, możecie sobie zobaczyć do kamery. Myślę, że widzowie wygląda to po prostu przepięknie. Po prostu wygląda to, widzowie, przepięknie. Teraz, widzowie, pokażę wam, co musimy zrobić. Teraz, widzowie, będziemy musieli... Yy, jak widzę, zrobiłem to, o to. To zrobiliśmy, więc teraz, widzowie, robimy to. Więc ja wam, widzowie, teraz zrobię szybkie cięcie z tego, jak to robię. Dobrze, widzowie, jestem, skleiłem. Bardzo ładnie się to, widzowie, prezentuje. Jakby w kamerze, widzowie, tego tak nie oddaję, ale tutaj na żywo to jest po prostu przepiękne. Aż tak mieni się to. Więc widzowie, e, jakby to powiedzieć, zostało mi to, to i to. I ten ratusz ma, widzowie, wyglądać w taki sposób. Więc nie wiem, jak to, widzowie, zrobimy, ale widzowie, mm, w tej chwili nie wiem, może się nam go uda sobie złożyć, nie wiem. Ale teraz, widzowie, to chciałem zrobić tak, żebyście widzieli ta całego timelapsa, jak buduję do tej, do siódemki będę ją całe zbudowane, a potem już będzie cięcie i koniec, jak już skończę cały budynek. Więc chociaż też, widzowie, nie wiem, czy dzisiaj zrobimy cały budynek. Jeszcze może być jeden film z tego, jak dokończam, bo nie wiem, jak widzowie, widzowie będzie z czasem dzisiaj. Ale dobra, coś się postaram zrobić. Na razie macie timelapsa.
Dobrze, widzowie, to by było na koniec w tym filmie. Nie udało się nam, widzowie, całego dzisiaj złożyć, ale zostało nam tyle. Proszę, proszę, zobaczcie sobie, ile nam, ile złożyłem. Jeżeli, widzowie, chcecie part trzy, żebym to zrobił, będę to jutro pewnie dokończał na filmiku. Zostawcie łapkę i lajka, znaczy łapkę w górę po prostu i suba z dzwonem, bo lecimy po cztery, bo lecimy po pięć tysięcy subów. Dziękuję wam za wszystko, widzowie. Napiszcie jakiś miły komentarz i proszę, jeżeli będzie dwa lajki, <laughs> będą, wiem, dwa lajki to mało, ale jeżeli będą dwa lajki pod tym filmem, to nagrywam drugą część, a ja już, widzowie, kończę. Cześć, yo i papa! Pa!